Chwała Bogu Ojcu, chwale Jego Syn, chwała Tobie Duchu, tworzysz jedno w nich. Chwała Bogu Ojcu, w chwale Jego Syn, chwała Tobie Duchu, tworzysz jedno w nich. Witajcie, kochani, bracia i siostry. Ważne jest, abyśmy dbali o nasze relacje z bliskimi i pielęgnowali życie duchowe w rodzinie. Modlitwa jest jednym z najważniejszych elementów, które pomagają nam wzmacniać naszą więź z Bogiem i ze sobą nawzajem. Bóg nas prowadzi i błogosławi, a nasza rodzina staje się dla nas darem i siłą w drodze do nieba. Bądź pozdrowiony Jezu Chryste, Mistrzu nasz. Z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Ojciec Niebieski kocha nas teraz i zawsze. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Ojcze, dziękuję Ci za moją rodzinę. Dziękuję za każdy dzień, który możemy spędzić razem, za każdą chwilę wspólnego szczęścia i za każde wyzwanie, które możemy razem przezwyciężać. Proszę Cię, Panie, abyś zawsze nas prowadził i ochraniał, abyś stał się naszym przewodnikiem i opoką w trudnych chwilach. Otwórz nasze serca na Twoją miłość i miłosierdzie, abyśmy umieli kochać Cię nawzajem i przebaczać sobie.
Proszę Cię, Panie, o Twoją opiekę nad każdym członkiem mojej rodziny. Wskazuj im drogę do zbawienia. Prowadź ich ku Tobie, aby mogli poznać prawdę i dojść do pełni życia. Chroń ich od wszelkiego zła, od grzechu i pokus, a szczególnie od chorób i nieszczęść. Proszę Cię, Panie, abyśmy zawsze byli gotowi do pomocy innym, zwłaszcza tym, którzy są w potrzebie. Daj nam siłę, abyśmy umieli dzielić się z innymi naszą miłością, radością i nadzieją. Boże, oddajemy Ci naszą rodzinę i całe nasze życie. Przyjmij nasze modlitwy i błogosław nas, abyśmy zawsze byli zjednoczeni w Twojej miłości i chwale. Amen. Bracie, siostro, Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Jezus zapewnił nas, gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Przekonani o obecności Boga między nami, prośmy Go wspólnie o błogosławieństwo dla naszego domu i naszej rodziny. Należymy do Chrystusa, który nas odkupił przez swoją mękę i zmartwychwstanie. Błogosławiony jesteś, Boże, nasz Ojcze. Udziel nam darów Ducha Świętego i łaski swego błogosławieństwa, abyśmy trwali w czynnej miłości, a wszystkim, którzy odwiedzą nasz dom, daj doznać pochodzących od Ciebie darów miłości i pokoju. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Bracie, siostro, niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, przyjdź i pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Amen. Bracie, siostro, zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie.
Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń, z mocą wywyższaj Go, duszo ma. Uwielbiam Boże Cię, uwielbiam Boże Cię, uwielbiam Boże Cię, uwielbiam Boże Cię. Jedyny Pan, prawdziwy Bóg, wszystko co mam oddaję Mu. Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć. Uwielbiam Boże Cię, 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 uwielbiam Boże Cię. Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć. Amen.